Okej. To jest kolejny odcinek z budowania placówki SCP na modach. No i dosyć długo nie było odcinków żadnych. No czekajcie, muszę zwiększyć sobie render distance trochę, tak do 14. No i to przez to, bo nie było dlatego odcinków tyle, bo no budowałem placówkę dalej. Też musiałem jeszcze ze szkołą robić, miałem dużo sprawdzianów, no i teraz chciałbym wam wszystkim pokazać, jak wygląda placówka, jakby co zbudowałem jak na razie. Kiedy nie robiłem odcinków. To tak, jest jakby, tutaj wszystko już zrobione, nie, kurde, trochę lagów. Tutaj wszystko jest zrobione, mamy wieże strażnicze, mamy tutaj sobie takie, jakby to nazwać, taką drogę, która leci od wejścia do placówy. I ona prowadzi, zaczekajcie, czekajcie, bo to trochę długo trwa, do takiego parkingu. I tak, zainstalowałem kolejnego moda, który umożliwia mi robienie takich sobie drzwi. Fajne są jak dla mnie. Da się jeszcze lepiej je robić, tylko mi nie działa właśnie aspekt zrobienia ich o wiele lepszych, znaczy ładniejszych. I dalej jest tutaj coś takiego. Tutaj to jest jakby główny, jakby taki najważniejsze miejsce na Surface'ie. Da się go do tego wejść stąd. To jest ten security checkpoint, że tędy przejeżdżają sobie samochody stamtąd. To jest jakby wejście do placówy całej. I tak, tutaj są baraki dla MFO. Jest tutaj tak, MTF 07, NU7 Hammerdown. Jest tak, gdzie to jeszcze jest? Są Fire Eatersi na pewno. Tak, Fire Eaters Epsilon 9. Jest jeszcze See No Evil, czyli Zeta, 8 10. Są jeszcze Beta 7 Designated Mass Hunters są. Mass Huntersi. Nine-Tailed Foxy też, jako jeden. I tutaj mają sobie tutaj na przykład tak jakby treningówkę, że nie wiem, w sumie treningówkę mają tutaj. Tutaj jest strzelnica dla personelu całego. Tutaj to jest taka miniaturowa replika, takie, nie wiem, jakaś mała replika placówki taka, żeby sobie ćwiczyli MF odbijanie placówki, tutaj walkę w korytarzach takich cienkich i no po prostu jest taka miniaturowa replika, żeby sprawdzać personel, czy oni nadal umieją coś tam robić. Tutaj to jest zejście do takiego pokoju, gdzie jakby to tutaj to będą się respili wszyscy, którzy będą chcieli zagrać w tej mapie. Tu będzie jakby taki hub, macie tutaj, jest tutaj wszystko, co trzeba. Bronie, przedmioty, attachmenty, jeżeli ktoś by chciał sobie zmienić jakąś broń jako... No i tak wszystko tutaj jest. Tutaj jest po prostu armory sobie tutaj wrzuciłem. No bo po co? Mogę. Tutaj jest szkoła dla kadetów M Security. Jest tutaj takie coś, żeby sobie włączali filmy o SCP na przykład, żeby się szkolili na nie. Jak z nimi sobie radzić. Tutaj jest kafeteria.
No, powiedziałbym, że dosyć ładnie wyszło. Tutaj jest w cholerę duża przestrzeń, której nie chciało mi się nic nie zrobić, więc po prostu dam tutaj miejsce na lądowanie dla helikopterów. I tutaj jest główne wejście do placówki. Tutaj też są te wielkie, te jak to się nazywają, takie bramy są tutaj. Tych dwóch gate'ów w ogóle nie zacząłem robić, gate C i gate A, a nie, gate B, przepraszam. Ale gate A już jest jako tako. Macie tutaj wózek widłowy, jakieś skrzynki do przenoszenia. Mamy tutaj elevator system A, on nas prowadzi po prostu w dół. Tak samo jak tutaj. A to jest po prostu główny elevator, który zlatuje nas na sam dół, na sam dół. No trochę to potrwa, no i jak na razie to jest wszystko z placówki. No te. No to nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, dajcie dzwoneczka, żeby was nie ominęły żadne filmy na tym kanale. Polubcie ten film, bo to pomaga zasięgom. Nie wiem, dajcie jakiś komentarz, no to wszystko, co chciałem powiedzieć. No to nara.